I ostatni rodzaj, zapasy w cenie ewidencyjnej. Tak jak mówiłem wcześniej, zwykle są to zapasy związane z produkcją, czyli nie będziemy ich kupować normalnie. Natomiast pokażę, jak się zachowuje zapas, który ma tą cenę ewidencyjną uzupełnioną. Jak widzimy, mamy tutaj 10, jeśli chodzi o cenę ewidencyjną. Zasada jest taka, że system zawsze użyje tej ceny, która jest na kartotece. Nieważne, co wpiszemy, jako koszt jednostkowy użyje czy przy zakupie, czy sprzedaży zawsze 10 jako ceny ewidencyjnej. Faktura zakupu nowa. Spróbujmy kupić ten zapas. Także kupimy go po różnych cenach. Pokażę Ci, jak system zaksięguje takie transakcje. Niezawodne F8, czyli 10, 20 i 30. Zgodnie z ustawieniami tu nie zrobi żadnej korekty, tu zrobi korektę o 10, a tutaj o 30. System zawsze próbował będzie doprowadzić do kwoty ceny ewidencyjnej. Spróbujmy zaksięgować dokument. Otwórzmy zaksięgowaną fakturę. Nawiguj. Zapisy wyceny. Mamy troszkę więcej, bo w pierwszym przypadku koszt bezpośredni, kwota kosztu rzeczywista 10, nic system nie musiał robić. W drugim przypadku powstały już dwa wiersze, koszt bezpośredni 20, system zrobił korektę o 10. Potraktował to jako odchylenie. W trzecim przypadku 30, system zrobił korektę o 20. Księgowo na zapisach księgi głównej wygląda to tak samo. Natomiast na zapasie koszt jednostkowy oczywiście się liczy.
jako 10. Tutaj w zapisach księgi zapasu oczywiście wszystko mamy podane. Kwota kosztu rzeczywista zawsze 10, pomimo korekt, które tutaj mamy. Czyli w tym przypadku i w tym mamy dwa zapisy wyceny, tym, który korygował.